Na początku musimy postawić sobie pytanie, dla kogo jest ten kurs? Więc ten kurs jest przeznaczony dla osób, które planują zrobić własny dowolny produkt cyfrowy. Od bloga, strony internetowej, poprzez kurs online do najbardziej zaawansowanej aplikacji webowej czy też mobilnej. Jest też skierowany dla generalnie branży I T, w szczególności dla testerów, programistów, menadżerów, bez względu na seniority. Poznasz lub odświeżysz wcześniej znane zagadnienia w zupełnie innej formie niż dotychczas. Jest przeznaczony dla osób zainteresowanych generalnie poszerzaniem umiejętności w szeroko pojętej branży inżynierii oprogramowania oraz dla ludzi chcących nauczyć się od kuchni najważniejszej i kluczowej umiejętności w życiu. Myślę, że nie jest to przesada. Zobaczysz podczas tego kursu, że faktycznie jest to bardzo istotna umiejętność w dwudziestym pierwszym wieku. Więc zapraszam.